Dzień dobry dzieci. Witam Was serdecznie w Komnacie Ducha Bajducha w Gorzowie Wielkopolskim przy ulicy Słonecznej sześćdziesiąt trzy. Dzisiejsze spotkanie y, chciałabym poświęcić ciekawostkom o psach. A cóż to za ciekawostki, to sami się przekonacie, jak tutaj Wam przedstawię fragment książeczki Barbary Gra- Gawryluk, a mam ich tu mnóstwo, o juniorze, opiekunie osób starszych. I to jest tytuł tej książeczki. Junior, opiekun osób starszych, Barbara Gawryluk. Poznajcie juniora, to pies towarzysz i opiekun osób starszych. Pracuje w domu opieki, w którym mieszkają seniorzy, często samotni. Junior jest wesołym kundelkiem, ma białą sierść, dużo czarnych i rudych łatek, szpiczasty pysk i długi, bardzo ruchliwy ogon. Ma już osiem lat, ale imię Junior, Junior bardzo mu się podoba i do niego pasuje, bo mimo poważnego jak na psa wieku zachowuje się jak szczeniak. Może tutaj pokażę, jak wygląda Junior, tak w ciemnym tle. Taki władki z długim pyszczkiem. Pewnie zastanawiacie się, co taki Junior robi w domu dla starszych ludzi. Otóż trafił tam ze schroniska dla psów. Okazało się, że przebywanie wśród seniorów sprawia mu wiele radości, a mieszkańcy domu czekają niecierpliwie na każdą jego kolejną wizytę. Mamo, dlaczego musimy chodzić do pani Jasi? W tym domu jest tak nudno i nie wolno nam biegać ani się bawić. Dorotka i Łukasz niechętnie wkładali kurtki i buty. Mama oderwała ich od nowej gry, którą dostali niedawno na ósme urodziny. Bliźniaki miały właśnie do przejścia wyjątkowo trudny etap, kiedy okazało się, że trzeba wychodzić. Proszę bardzo, tu mam też dwójkę niezadowolonych dzieci. Pani Jasia zawsze czeka na nasze wizyty, tłumaczyła mama. Jest piątek, to tydzień, w którym do niej zaglądamy. Jeśli nie przyjdziemy, będzie jej smutno. Nie możesz pojechać sama? Zostaniemy w domu i będziemy grzeczni i obiecujemy, próbował jeszcze przekonać mamę Łukasz.
Po pierwsze, nie zostawiam was samych. Po drugie, pani Jasia czeka przede wszystkim na was. Wy już zapomnieliście, ale ja pamiętam, ile czasu wam poświęciła, kiedy była naszą sąsiadką i nie wiem, jakbym się sobie wtedy bez niej poradziła. I tu może pokażę panią Jasię, naszą z domu seniora. Pani Jasia zawsze czeka na nasze wizyty, tłumaczyła mama. Jest piątek co tydzień, w którym do niej zaglądamy. Jeśli nie przyjdziemy, będzie jej smutno. Nie możesz pojechać sama. Kiedy Łukasz i Dorotka byli mali, pani Jasia, ich sąsiadka, spędzała z nimi mnóstwo czasu, gotowała im obiady, bawiła się z nimi klockami, czytała wierszyki i bajki, była samotną osobą, nigdy nie miała rodziny, więc bliźniaki stały się jej przyszwanymi wnukami. A potem pani Jasia zachorowała i długo leżała w szpitalu. Nie mogła już wrócić do swojego mie- małego mieszkania, bo z powodu choroby przestała chodzić i nogi były sparaliżowane. Miała też kłopoty z mówieniem i potrzebowała stałej opieki. Jej nowym miejscem mieszkania był dom opieki. Na szczęście dom opieki znajdował się niedaleko. Mama Dorotka i Łukasz mieli do przejechania tylko trzy przystanki autobusem. Żółty pawilon otaczał duży park, w którym przy ładnej pogodzie na ławkach albo na wózkach odpoczywali starsi ludzie. W środku budynku szerokie korytarze prowadziły do kilkunastu pokoi. W każdym z nich mieszkały dwie lub trzy osoby. Dorotka i Łukasz i ich mama weszli do pokoju pani Jasi. Okazało się, oprócz jej współlokatorki, pani Zosi, jest tam jeszcze ktoś. Obok fotela, na którym odpoczywała pani Jasia, siedział pies. Pysk położył na kolanach starszej pani i patrzył jej w oczy, wyglądał, jakby się do niej uśmiechał. Pani Jasia głaskała jego sierść. Ale jesteś miły, mówiła, cieplutki i mięciutki. Chyba rozumiesz, co mówię, uśmiechała się, bo pies machnął ogonkiem. Dobrze, że ty rozumiesz, bo z ludźmi to różnie bywa. Dzieci stały jak zamurowane. Pani Jasia nawet nie zwróciła na nie uwagi. Patrzona w psa, jak to możliwe? W tym domu nie można przecież biegać ani krzyczeć, a wolno było przyprowadzić psy? Dorotka i Łukasz ze zdziwieniem patrzyli na opiekunkę, panią Teresę, która właśnie weszła do pokoju.
I na tym, moi drodzy, skończymy tutaj tą opowieść. Jest to fragment oczywiście. Żeby dowiedzieć się, co będzie dalej, proponuję przyjść do biblioteki, bo można z rodzicem i wypożyczyć. Ale jeszcze zanim skończę, chcę tutaj Wam poczytać jeszcze o psach, yy, o dzielnych czworonogach, które, yy, które są tymi opiekunami i które są z, yy, z, ze schronisk właśnie i, dla, i jak tam y, przebywają i jak to jest wszystko, jak się dzieje z tymi pieskami. Psy to wspaniali towarzysze dla osób starszych i samotnych. Czworonożni przyjaciele oferują swoim właścicielom bezwarunkową miłość, sympatię, wypełnioną pustkę, wypełniają pustkę w ich życiu, urozmaicają codzienność, można się z nimi bawić, można do nich mówić, gdyż psy są świetnymi słuchaczami. Ich posiadanie wiąże się ze spacerami na świeżym powietrzu i to doskonale wpływa na stan zdrowia. Jako towarzysze osób starszych dobrze sprawdzają się małe psy, które bywają lepiej, które bywają lepiej przystosowane do życia w niedużym mieszkaniu i zadawalają się krótkim spacerem zamiast kilkumetrowych, kilkumet-, kilometrowych wędrówek po okolicach. Mogą być zarówno kundelki, jak i psy rasowe. Wśród tych ostatnich dla seniorów polecane są sznaucery, wesołe bolończyki lub towarzysze, towarzyskie mopsy. Ważne, żeby były w miarę ciche, łagodne, spokojne i niezbyt kłopotliwe w utrzymaniu. Kundle. W Polsce żyje około osiem milionów psów, z czego dziewięćdziesiąt procent to kundle. Do niedawna uważano, że są one potomkami różnych ras, ale w ostatnich donie-, z doniesień naukowców wynika, że należy je raczej uważać za osobną rasę. Z wyglądu bardzo się między sobą różnią, mogą być szorstkowłose, długowłose, niewielkie lub o pokaźnych rozmiarach. Łączy je jedno, z reguły są zdrowsze od psów rasowych, a także bardzo sprawne, inteligentne, przyjacielsko nastawione do ludzi. Co roku dwudziestego piątego października obchodzimy w Polsce Dzień Kundelka. Schronisko dla zwierząt. W schroniskach dla zwierząt żyją głównie bezdomne psy i koty. Znajdują się tam ciepły kąt, całodzienne wyżywienie i opiekę weterynarza. Schronisko jest domem docelowym dla tych zwierząt, lecz tylko tymczasowym miejscem zamieszkania, w którym czekają na kogoś, kto je pokocha.
Zwierzę trafiające z ulicy do schroniska przechodzi kwarantannę. To znaczy, że przez pewien czas, zwykle są to dwa tygodnie, jest utrzymywane z dala od innych na wypadek, gdyby okazało się, że jest chore. Jeśli w okresie kwarantanny nie odnajdzie się jego właściciel, jest ono przygotowywane do adopcji, czyli badane przez weterynarza, leczone jest taka potrzeba i szczepione. Dużą część pomieszczeń w schronisku zajmują boksy dla zwierząt, czyli wydzielane miejsca, w których mają one swoje miski oraz legowiska. W budynku mieści się też kuchnia, gdzie przygotowywane są posiłki oraz szpital. W schroniskach można pomagać jako wolontariusz. Wolontariusze opiekują się zwierzętami, karmią je, oswajają, wyprowadzają na spacer i szczotkują. Troszczą się też o to, żeby zwierzęta znalazły się, znalazły nowych właścicieli. Biorą udział w zbiórkach żywności i różnych akcjach promujących adopcję zwierząt. Wolontariuszem może zostać każdy, kto ma ukończone osiemnaście lat, lubi zwierzęta i dysponuje wolnym czasem. W tej pracy ważna jest odpowiedzialność, wytrwałość i zaangażowanie. Jeśli marzysz o własnym zwierzątku, pamiętaj, że w schroniskach na swoich przyszłych właścicieli czeka wiele naszych samotnych psów i kotów. Można je obejrzeć osobiście albo na stronie internetowej schroniska. I teraz, moi drodzy, chciałam Wam jeszcze pokazać kilka książek y, o tych naszych czworonożnych bohaterach, czyli Apa, pies zaprzęgowy, proszę bardzo. Limba, pies pasterski, bardzo dużo pracy ma. Buster, pies ratowniczy, ten to już w ogóle jest bohaterem. Falco, pies lotniskowy, proszę bardzo. Następny Badyl, pies policyjny, no to dopiero. Czart, pies lawinowy. Hmm. Morus, pies ratownik wodny, proszę bardzo. Luna, pies terapeuta, niesamowite.
I Rolek pies przewodnik. I na tym chciałam tu zakończyć to spotkanie, ale jeszcze polecam te wszystkie książeczki i proszę o odwiedzenie naszej biblioteki i wypożyczenie sobie jednej z nich, a nawet można do niej wykonać własną pracę y, techniczną jakąś i przynieść tu do biblioteki i będzie zdobić nasze tutaj wnętrze. Dziękuję.